Hej drodzy widzowie, słuchajcie uważnie, bo wytłumaczę wam, co chcę zrobić. No, co chcę zrobić? To jest bardzo proste. Chcę zdobyć jeden rom. Ale jak to zrobisz? Jak to zrobisz? A no już wam wytłumaczę. Żeby zdobyć ten rom, muszę iść do jak to się zwało? Do Twin Labyrinth. Bo tam jest rom. Ale żeby sukcesywnie poruszać się po Twin Labyrinth, potrzebuję Twin Statue, która znajduje się tu, właściwie w Confusion Gate. Nie, zaraz sobie. Potrzebuję Twin Labyrinth, potrzebuję Twin Statue, która znajduje się w... Pogubiłem się już. Która znajduje się w Endless Corridorze. O tak. No, ale żeby poruszać się po Endless Corridorze, potrzebuję Endless Key, który no, da mi się tam poruszać. A żeby zdobyć Endless Key, muszę zabić bossa tego obszaru. Proste. Teraz podest zły. Kościotrup dobry. Ha? Sprytne? No oczywiście. Okej, gdzie jestem? O Jezu, nie pamiętam. To źle. Chwila. No dobra, spróbujmy. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O. Okej. O, coś jest nie tak. Tu. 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 I tu. O, jest. La-Mulana. Muszę przyznać, nieźle mnie pierdzielnął ten piorun. No. Teraz powinniśmy mieć dostęp do miejsc. Jakich? Nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia.
Znaczy, mam pewne przypuszczenia, ale nie pamiętam. Wiecie, przypuszczenia w La-Mulanie nie wystarczą. O tak. Akurat to przypuszczenie było dobre. Ha? Jak to zrobić? Dobra. Tu jest sweep. Tu jest nóż. Haha. No. Tym sposobem możemy dostać się na górę. Wspaniałe. Nie. Nie, już powiem. Dlaczego ktoś umieszczałby dwie takie same tablice w jednym pomieszczeniu? Jeśli to będzie to samo, to się zdenerwuję. La-Mulana! Daj mi spokój. Miejsca. Lepiej, żeby tu coś było. Nic. Lubię takie niespodzianki. A. Hop. Ups. Zdarza się. Hop. Okej. Tu jest część, którą będę musiał przyspieszyć. Bo widzicie tą jaszczurkę na górze? Tak, tą, co teraz strzeliła ogniem. Trzeba ją sprowadzić na dół do tego światła pośrodku, no, pomieszczenia. No więc ja już siedzę cicho i zapuszczę wam jakąś muzyczkę, jak to zedytuję. Uno momento.
A właściwie nie. Nie będę przyspieszał. Myślałem, że to zajdzie dłużej, bo ostatnim razem zeszło mi... O Jezu, mi zeszło. O tyle. Dobra. Co my tu mamy? Zagadki. To błyszczące przyzywa wróżkę. Będzie potrzebne. Co to dla mnie? Co to mi dało? Wszystko, czego dziś chcę. Pamiętaj o tym, czego dziś chcę. Tam i z powrotem, coś tam, coś tam. Ot się zachciało śpiewać. A muszę. A to co to jest? Nie. Nigdy nie grałem w tą grę. Znaczy grałem w kilka gier z La-Mulany, na przykład Castlevania, Metal Gear. I więcej mi nie przychodzi do głowy. Okej. Przed pójściem na bossa definitywnie chcę się uleczyć. A. Gdzieś tu jeszcze jest zagadka do rozwiązania. No. Tak. Tak. Become small. Wow! Widzieliście to? O nie, coś spada z sufitu. Ja wiem, gdzie mogę być mały. To powinno zadziałać. Nie wiem, czy zadziałało. Jeśli nie, <clears throat> będę zdenerwowany. Dobra, ja idę zapisać, bo to jest niebezpieczne. Hop. Hop.
No i teraz znowu wracamy do Confusion Gate. O. Au. Nie toperze. Oż ty. A. Trzeba tu wejść. No jest. Nienawidzę tej drogi. Ja chcę już tego Roma. Oj, Roma, Roma, Rej. Nie wiem, po co tam jest wróżka. Nie pamiętam. Hop. Hop. Wróć tu, platformo. Wróć. Tak. Tylko ciebie kocham, nie mam żadnej innej. Hop. Tu? No. Won. A. Hop. No i widzimy. Prawdopodobnie zabić bossa. Ale martwi mnie to, że nie było żadnego dźwięku. Że rozwiązana była zagadka. To mnie naprawdę martwi. Cosik ino wymyślimy. Panocku. Alfawit uże my znajem. Uże piszem i czytajem i wsie bukwy po pariadku bez aszybki nazywają. A, B, W, G, D, J, J, Ż, Z, I, kratko J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, F, H, C, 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 Ś. Twiordy znak jakiś. A, ty śmierdzielu. Widzieliście to, co ja widziałem? No. Spróbujmy teraz. Idę przeczytać to jeszcze raz dla pewności i no. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Au. Tak, mam taki plan. Przeczytam. O, nie ten przycisk. Dobra.
No tam taki dali dla zmyłki tutaj, o, że niby taka dziurka i że można tam przejść. Jak się stanie naprawdę małym. A to trzeba iść do Mausoleum of the Giants i... Uuu, co my tu mamy? Chwila. No, musiałem coś wziąć. Narkotyki. O, co my tu mamy? To Guidance Gate. Pięknie. Teraz mamy skrót. Nie trzeba chodzić tam do no, Temple of the Moon. Jeszcze możemy skrzynkę otworzyć. <gasps> Game Master. O! Co robi Game Master 2? Game Master 2 pozwala ci zapisać grę na jakimkolwiek slocie, jakim chcesz, bo tam masz 4 sloty do wyboru. Cywilizacja. Cywilizacja. No ale dobra. Dosyć tego dobrego. Tak się zastanawiam. No. O. To będzie. O, nie mamy już czasu zbyt dużo. Więc następnym razem zagrajmy w La-Mulana. Idziemy zdobyć rzeczy. Dużo rzeczy, mam nadzieję. To było Owsikuss. Trzymajcie się i na razie.